Dobry, dzień dobry kochani. Ostatnio do mnie przyszła paczuszka, a w paczce miałam bardzo fajne produkty i to są produkty, które ja chcę Wam pokazać i bardzo chcę je polecić każdej dziewczynie. Znalazłam w niej szampon, odżywkę, maseczkę, krem, e, maseczkę w płachcie, esencję oraz serum. Zwróćcie uwagę, że do paczki została dołączona taka fajna ulotka, a w niej totalnie wszystko opisane wraz z cenami. Dlatego ja pozwolę sobie tak zwolnić, abyście Wy sobie mogły zatrzymać i wszystko przeczytać i przede wszystkim zobaczyć te ceny. Dziewczyny, te ceny, a jakość tych produktów, to ja Wam powiem, że ja mam wrażenie tak troszeczkę, ale powiem Wam po cichu, że producent na tym cierpi, bo te składy są tak rewelacyjne, że ja po prostu jestem w szoku, że można dostać tak fajne produkty za tak fajną cenę. Coś Wam pokażę. Zobaczcie w ogóle ten szampon. Ja go używam już naprawdę długo, ale uwaga, bo teraz dopiero będzie totalny hit, nie? Razem z tym szamponem używam odżywki i ta odżywka, ja mam wrażenie, że ona się chyba nie skończy nigdy. Także rewelacyjny produkt i ta odżywka chyba kosztuje, czekajcie dziewczyny, bo nie chcę Was skłamać, ale odżywka kosztuje dwadzieścia sześć złotych i ona jest naprawdę rewelacyjna. Do tego wszystkiego jest, są to produkty do zniszczonych włosów, a to jest e, nieuniknione, że o tej porze roku nasze włosy są no gorszej kondycji, e, chociażby przez noszenie czapek. Także dziewczyny, nawet się nie zastanawiajcie, w Rossmannie są też często promocje na te produkty, dlatego myślę, że bardzo warto zwrócić na to uwagę, bo no są one fajne. Tutaj ten e, maseczkę na noc, ja już mam drugie opakowanie i powiem Wam, że ja nawet sobie to, tą maseczkę nakładam w ciągu dnia, jeżeli nigdzie nie wychodzę i rewelacyjnie mi się sprawdza. Ja w ogóle, moja skóra jest bardzo sucha, a te produkty naprawdę mogę powiedzieć, że spełniają sto procent swoją rolę, robią to, co mają, są naprawdę fajne. Także bardzo Was zachęcam do zajrzenia na te produkty, jeżeli będziecie gdziekolwiek na zakupach, bo są naprawdę fajne i tak jak wspominałam, przede wszystkim cena. Dziewczyny, tutaj ceny są po prostu super.